Zjawiska zwane sprite'ami to obserwacja relatywnie nowa, a ich pierwsze zdjęcia zostały wykonane dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Sprite'y to wyładowania elektryczne towarzyszące wyładowaniom w chmurach burzowych, ale zachodzące wysoko ponad nimi w mezosferze, przez co ich obserwacja nawet pomimo ich ogromnych rozmiarów jest utrudniona. Z tego powodu najlepsze zdjęcia sprite'ów wykonano z pokładów samolotów i z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, które ukazały ich niezwykły kształt i charakterystyczne czerwone zabarwienie, jak na tym zdjęciu wykonanym przez Scotta Kelly'ego podczas jego rocznej misji na I S S. Ale w pewnych warunkach sprite'y da się również zarejestrować z powierzchni Ziemi. Obserwator musi się jednak znajdować w dość konkretnych okolicznościach, mianowicie w dużej odległości od chmur burzowych, tak aby widzieć obszar ponad nimi i to jeszcze widzieć go na tle czystego, ciemnego nieba. Jakiś czas temu, wracając samolotem z wyprawy do Czarnobyla, obserwowałem przez okno chmury poniżej. Udało mi się wtedy zarejestrować kamerą stosunkowo rzadkie zjawisko optyczne zwane glorią. Gloria może powstawać, gdy obserwator znajdzie się pomiędzy słońcem a chmurami lub mgłą, na którą padnie jego cień, tworząc efekt barwnych kręgów wokół tego cienia. Glorię da się również zaobserwować w górach lub z wysokich budowli. Rozmiarowo efekt jest znacznie mniejszy, ale przynajmniej wizualnie nadal przypomina pełną trzystusześćdziesięciostopniową tęczę, taką jak tą na tym niezwykłym filmie zarejestrowanym w północnej Irlandii z pokładu drona fotografa Martina McKenny. Trudne do zaobserwowania mogą być także zjawiska piorunów podczas erupcji wulkanu. Naukowcy nadal badają dokładny mechanizm powstawania tych wyładowań, ale za ich tworzeniem stoi prawdopodobnie jakiś mechanizm oddziaływania ze sobą cząstek wewnątrz słupa wyrzucanego materiału, co doprowadza do powstania dużej różnicy potencjałów, podobnie jak to się dzieje w chmurze burzowej. Wiele nowych danych przyniosła badaczom niedawna erupcja wulkanu islandzkiego Eyjafjallajökull, tak to się chyba wymawia, z dwa tysiące dziesiątego roku, podczas której zarejestrowano wiele wysokiej jakości nagrań pioruna wulkanicznego. Przejdźmy teraz do chmur. Te zdjęcia przedstawiają formacje chmur zachowujące się w dość niecodzienny sposób. Nazwano je asperitasami. Wykonują one ruchy falowe tak, jakbyśmy spoglądali spod wody na jej falującą, spienioną powierzchnię powyżej. Ale dopiero zdjęcia przyspieszone, tak jak ten timelapse wykonany w Nebrasce przez łowcę burz Alexa Schwita, ukazują prawdziwą widowiskowość tego zjawiska.
Siedem lat temu włóczyłem się z plecakiem po Półwyspie Krymskim i wszedłem tam na maszt krymskiego statku Minaret Świata Gór Padyszacha, gdzie udało mi się przypadkiem nagrać masy powietrza poruszające się po zboczu pionowo w górę. Z takim właśnie ruchem związane jest tworzenie się chmur Altocumulus lenticularis, czyli chmur soczewkowatych, które powstają między innymi właśnie nad szczytami czy masywami górskimi, gdzie nagłe zmiany wysokości mas powietrza i związane z tym jego naprzemienne ochładzanie i ocieplanie utrzymuje te formacje cały czas ponad takimi przeszkodami, pomimo tego, że powietrze stale tamtędy przepływa. Chmury te mają też na tyle sugestywny wygląd, że często bywały zgłaszane jako obserwacje U F O. Miasteczko Burketown nad Zatoką Carpentaria w północnej Australii jest popularnym celem fotografów i pilotów szybowców, którzy oczekują tam na pojawiające się w tym rejonie unikatowe formacje chmur zwane poranną glorią. Te długie, nawet na kilkaset kilometrów walcowate chmury są opisywane jako wynik falowego ruchu mas powietrza w tym rejonie, powstałego w konsekwencji zderzania się nad półwyspem York prądu z nad Zatoki Carpentaria z prądem z przeciwległej strony. Chmury te pojawiają się nieregularnie, a gdy już wystąpią, spektakl rozpoczyna się w godzinach porannych, gdzie jeden lub więcej takich wałów o średnicy dwóch kilometrów przesuwa się po niebie prostopadle do swojej osi z prędkością pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i zanika w ciągu dnia, pokonawszy tak kilkaset kilometrów. Chmury te mają niezwykle regularne kształty, a latanie nad nimi jest opisywane jako doświadczenie nieporównywalne z niczym innym. A to już mamatusy, czyli takie charakterystyczne obłe wypukłości o średnicy jednego do trzech kilometrów każdy, pojawiające się niekiedy w spodniej warstwie chmur, głównie cumulonimbusów. Właśnie jadę montować ten odcinek, a tutaj proszę, burza. O, było coś. Ale przejdźmy do naprawdę rzadkich zjawisk atmosferycznych. osiemnastego lutego dwa tysiące dziesiątego roku to dzień startu rakiety Atlas pięć z obserwatorium słonecznym na pokładzie. Jedna z kamer śledzących wydarzenie zarejestrowała blisko toru rakiety zjawisko słońca pobocznego z wyraźnym tęczowym zabarwieniem. Efekt ten pojawia się niekiedy, gdy światło słoneczne jest załamywane w sześciokątnych kryształkach lodu, przez które przechodzi. Ale to był dopiero początek. Rakieta, nabierając prędkości, generuje falę uderzeniową, w której załamuje się światło słoneczne, sprawiając, że staje się ona widoczna. Jakby tego było mało, gwałtowne zaburzenia towarzyszące ruchowi tej fali naruszają ułożenie kryształków lodu i niszczą zjawisko słońca pobocznego dokładnie w momencie, w którym widoczna fala uderzeniowa dociera w jego obszary. dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku z wyspy Johnstona na Pacyfiku startuje rakieta Thor z półtora megatonową głowicą termojądrową na pokładzie, rozpoczynając eksperyment Starfish Prime. Bomba zostaje zdetonowana w przestrzeni kosmicznej czterysta kilometrów nad planetą, doprowadzając do największej eksplozji nuklearnej w kosmosie będącej dziełem człowieka.
W następstwie wybuchu powstaje impuls elektromagnetyczny, który uszkadza instalacje elektryczne na oddalonych o tysiąc czterysta kilometrów Hawajach. W tym dokumencie pełnym utajnionych treści znajdujemy naoczne relacje ludzi, którzy obserwowali wtedy zjawiska, które wystąpiły wtedy na niebie. Widzialne następstwa wybuchu były rozległe i intensywne. Bardzo duży obszar Pacyfiku został rozświetlony zjawiskami zorzowymi. dwa tysiące sześćset kilometrów na zachód obserwowano na niebie jasny błysk białego światła, błyskawicznie zmieniający się w rosnącą zieloną kulę, wyrzucającą z siebie ogromne białe palce przypominające cirrostratusy, które rozprzestrzeniły się do czterdziestu stopni ponad horyzontem, tworząc rozległe łuki skręcające w kierunku biegunów i zanikające po kilku sekundach. Po nich wokół wybuchu pojawiły się spektakularne cirrusowe pierścienie, oddalające się od punktu eksplozji z ogromnymi prędkościami. Wszystko to trwało około czterdziestu pięciu sekund. No dobra, a teraz naprawdę dziwaczne zjawisko meteorologiczne.
It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen.
Freudowska fantazja jakaś. Dobra, ale przyjrzyjmy się bliżej czemuś podobnemu, a nieco bardziej namacalnemu. W historii regularnie pojawiają się doniesienia o tajemniczym fenomenie deszczu zwierząt. Ryb, węży, pająków, żab. Ponieważ jednak deszcz zwierząt jest najwyraźniej zjawiskiem na tyle nieprzewidywalnym i geograficznie losowym, nie doczekał się dotąd poważnego zbadania tego fenomenu, a to, co o nim wiemy, pochodzi z naocznych relacji i doniesień medialnych, które w nauce mają generalnie wartość raczej niską. Jedną z czołowych hipotez próbujących je wyjaśnić są tutaj trąby powietrzne, które przechodząc ponad zbiornikami wodnymi wyciągają z nich zgromadzone tuż pod powierzchnią ławice ryb, a następnie przenoszą kilka kilometrów dalej i słabnąc zrzucają je na ziemię. Okej, ale nawet deszcz ryb nie powinien nas specjalnie dziwić, jeśli tylko polecielibyśmy na Wenus i doświadczyli tam deszczy kwasu siarkowego w górnych warstwach jej atmosfery, a potem śnieżycy. Śnieżycy z siarczków ołowiu. Dobra, kończymy ten film. Ale jeszcze deszcze diamentów na Jowiszu i nic nie mówiłeś o piorunie kulistym. Kończymy. Dzięki za uwagę i wszystkie subskrypcje. Jeśli macie ochotę, możecie też zajrzeć do pozostałych części tej serii dziesięciu niezwykłych faktów.